Nazywam się Iza Dąbrowska, w przedstawieniu Malambo gram psa. <laughs> Bardzo ciekawa rola, długo nie musiałam się jej uczyć, ponieważ tylko szczekam. Czasem trochę sapię, kocham moją panią, mam na imię Fifi. Spektakl Malambo to jest historia o kowalu i jego psie, inspirowana argentyńską legendą, napisaną przez Tadeusza Słobodzianka, wyreżyserowaną przez słowackiego reżysera Ondreja Spišáka. I jest historią, tak jak już powiedziałam, kowala nędzy i jego psa biedy, którzy w zamian za odzyskaną młodość poprzez podpisany cyrograf u diabła przenoszą się po kolei w, w, w coraz bliższe współczesności czasy i przychodzą do baru. Kowalowi jest coraz bardziej, jest coraz gorzej w życiu i zastanawia się, czy odzyskana młodość była warta tego, żeby wracać do, żeby do niej wracać, jednym słowem. Czyli no może trochę smutny wydźwięk, ale spektakl jest y, bardzo kolorowy, jest na żywo muzyka, jest śpiew, fajne przesłanie. Myślę, że warto zobaczyć przedstawienie.